Witam Was serdecznie. Jesteśmy w Żarskiej Wsi. Na zaproszenie Fundacji Piotra Złoty Pociąg uczestniczę w pracach poszukiwawczych na pobliskim zbiorniku wodnym. Kolejny sprzęt przyjechał. Kolejny ponton. Widzicie, sprzętu nie brakuje. Piotr przywiózł kontener. No niestety, jak się chce w nocy poszukiwać w ciągu dnia rano, to takie sprzęty są niezbędne. A więc krótkie szkolenie, panie Piotrze.
Panowie, robimy na wodzie. Przede wszystkim ci, co będą na wodzie, bezwzględnie w kapokach. Bezwzględnie w kapokach. Ludzie, którzy się zbliżają na 1,20 m do jeziora, też, czyli ci, jak będziecie ciągnąć linki, a będziecie za blisko jeziora, gdyby się tak zdarzyło, musicie mieć kapoki. To jezioro jest bardzo zdradliwe.
Jak wygląda przygotowanie profesjonalne do badań. Prace przygotowawcze zawsze są pracochłonne. Niestety wszystkie względy bezpieczeństwa wymagają przygotowania właśnie takich zabezpieczeń. Więc chwilę to potrwa, zanim ruszą poszukiwania właściwe. Profesjonalna ekipa filmowa, a my tutaj, blade żuczki, robimy też sobie materiał na naszą stronę i na nasz kanał, żebyście zobaczyli, jak te prace rzeczywiście wyglądają, tak od podszewki, od drugiej strony.
Kamizelka, panie szefie kuchni.
Właśnie, kamizelki nie ma. Oczywiście nie tylko samymi poszukiwaniami żyje człowiek, w związku z czym nasza firma Event Catering przygotowała naszym poszukiwaczom gulasz, fasolkę, pyszne gołąbki, inne pyszności, kawę, herbatę, bo w tych warunkach niestety inaczej się nie da.
Czas wyznaczę te pola. Potem wezmę sobie moje 2D. I na tych 2D będę dotąd filtrował, ażeby to miejsce zobaczyć na 2D dokładnie. Ale jeżeli dwóch ustawi się, ten na 20 metrze, ten na 20 metrze, to nie ma mowy, żebyśmy zmienili kierunek.
Słuchajcie, prace trwają, ale ja postanowiłem jeszcze obejrzeć okolice tego jeziora. Tutaj wszędzie znajdują się ruiny po restauracji, która była tutaj jeszcze przed wojną. Czyli jak większość tych rzeczy oczywiście zniszczona. Tutaj chyba jakaś podstawa albo fundamenty.
Tam dalej też jakiś obiekt. To wygląda chyba jak kanalizacja jakaś. Albo studnia, bo przykryta jest płytą taką betonową. No ale zobaczymy. Fajnie po tym lesie w ogóle. Cały ten park ma piękne założenie. Obok są ruiny dworu razem z starą cegielnią. No ja też się tam udam, nakręcę dodatkowy odcinek. Zobaczcie, przepiękne drzewa pokryte bluszczem, zielony. Dobra, koniec łażenia po tym pięknym parku. Czas się wziąć do pracy. Koledzy już pontonami rozciągają linki. Te kołki, które widzieliście wcześniej, które były wbijane w ziemię, one właśnie służą do przywiązywania tych linek. Te kołki są wbite po jednej stronie brzegu i co drugiej w odległości 2 metrów od siebie. I za każdym razem ponton razem z urządzeniem elektronicznym będzie przepływał w tym pasie wzdłuż tej linki co 2 metry. W ten sposób siatka badań będzie bardzo dokładna, oczywiście jak na te możliwości. No i co? Tak to wygląda. Rozciągamy linki, nie jest to jakoś tam spektakularne. Nie ma w tym nic z takiego Indiana Jonesa. Tutaj widzicie, już są gotowe, rozciągnięte, tak to wygląda. Ostatnie przygotowania i cała ta grupa ludzi zajmująca się sprzętem podwodnym, robieniem fotografii, robieniem badań z wody, spod wody i tak dalej, i tak dalej, przygotowuje się do właściwych badań. No oczywiście zobaczymy, jakie będą wyniki. O tym dowiecie się w drugiej części mojego filmu. No, ja jestem chyba tym, który jest najbardziej zadowolony. Jak widzicie, zresztą cieszę się, znalazłem sobie dziurę, do której wlazłem. A to co? A to już mamy sobotę rano, jesteśmy po piątkowym wieczorze. Wstępne badania, które wykonaliśmy jeszcze wieczorem, ale to w drugiej części zobaczycie za tydzień. No, zapraszam Was do obejrzenia tego.